Okej.
Nie!
Unikaj.
Ty! Miedź na górze!
Co?
Masz kilofa swojego.
U góry to jest Enderman, tylko tyle.
Węgiel?
Impreza w cave'ie! Łup, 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 łup.
<gasps> Diaksy widzę! Nie, to nie są diaksy, co to jest?
To jest ten proszek do baterii.
To jest ten proszek.
No, ale się podnieciłem.
Nie, czekaj, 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 to jest aluminium chyba.
O.
To jest aluminium.
Kurde, po co aluminium?
Kurczę, ale się ten...
Nie wiem, do baterii.
Ale czemu to ma taki kolor jak diaksy?
Żeby demotywować.
Taki byłem happy.
<laughs> Bo przekolorowali.
Dobra, daj mi torcze.
Ej, ej. Wypuść mnie. O.
Ej, <gasps> a u góry jest jakiś Enderman, ale taki stary, ma takie pomarszczone czoło i ma takie białe łapki jakby.
Ej.
Ej, ej, bo on się wkurzył.
Ej, Jezus.
On się wkurzył.
Na kogo? Ej, ja mam strzałę, ja mam strzały.
Nie wiem. Ej, witch, witch, witch!
Cześć, kolega. Gdzie? Ua!
Nie denerwować witch, nie denerwować witch!
Gdzie on jest?
A co to jest?
Ura!
Kogo lejesz?
Ja Endermana.
Ha, spieprzył.
Gdzie on jest?
Aha, noob, camper. Nie wiem, ale rzuć mi miecz, rzuć mi mój miecz, zygzag.
Gdzie on jest? Ja mam strzały. Czekaj, czy miecz?
Ale rzuć mi mój miecz, miecz mój.
Trzymaj.
I torcze, i torcze.
No ja nie mam.
On tam chyba poszedł na górę, wiesz? Albo on wyszedł na powierzchnię.
Ja nie mam torczy, ale mogę ci zrobić w sumie.
Nie, nie ma go tu. Ale jest miecz.
Chcesz torczy trochę?
No właśnie tutaj kopię węgiel.
Wungiel, wungiel przede wszystkim.
I dobra, i jak zjem węgiel, to będę miał dodatkowe życie.
Masz tutaj ten, torczę. Kogoś obejrzą.
Okej, okej.
Kurde, się ciągnie.
No.
Ciągnie się, ciągnie.
Przejebane.
Idę do
No.
Dobrze.
was. Do magicznego Endermana.
33 minuty epickiej walki z przeciwnościami natury i w ogóle przeciwnościami świata.
<gasps>
O! Zombie.
No generalnie pierwsze odcinki muszą...
O kurde.
Wow! Więcej tego, okej.
Wow, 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 wow.
Ognie.
<laughs> Się przestraszyłem.
Generalnie pierwsze odcinki muszą raczej być takie, że wiesz, osiedlenie się i tak dalej.
Chodź.
No, no, no.
Takie... Nie, że są sztucznie wydłużone, po prostu na początku trzeba posiedzieć. A później robimy jakieś projekty.
Troszeczkę. Projekty, projekty. Enderman, wkurzałem się na niego.
Ej, dobra.
Yeah, nareszcie coś pożytecznego znalazłem.
Będziesz się bił? Będziesz śmieciu?
Iron.
Będziesz moich Ej.
Mamy perłę, mam perłę.
Jej.
O, wziąłem ci ją.
Mam perłę. A w ogóle z perłą muszę coś ciekawego robić. Dobra, ja mam tylko dwa sere w sumie mam dużo życia, więc się zaraz respię.
A ja znalazłem 3 irona, ziomy. Jestem pro.
Spoko.
Też mam iron.
Też mam.
O, myślałem, że pierwszy.
No to pięknie.
<laughs>
<laughs> O, nietoperze.
Grzybek znalazłem.
Nietopery.
Nice. Okej, ja tu nie idę może.
Ej, nietoperki coś robią?
Właśnie nie, chyba nie.
Latają, wkurzają.
Sobie latają i sobie nic nie robią.
No. Szkoda, w sumie mogłyby być wampirami.
Grzyby.
Że życie...
A gdzie idziecie beze mnie? Gdzie idziecie?
Ja zabiję tego nietoperza, bo on
Na koniec
Ej, zombie.
może być wampirem.
świata jeszcze dalej.
I co wtedy? Co wtedy, ziomy?
Zgubiłem się. Nie wiem, gdzie jest moje wyjście.
Ja też.
Nie, tak naprawdę wiem, bo to jest generalnie mój cave. Nie, nie tu.
<laughs> To jest mój cave.
Co ty nie powiesz?
Wiem, gdzie jest wyjście. Okej, to nie było tu.
Nie, nie tu. Co mi tutaj pokręciliście?
A
Tutaj się wychodzi.
U!
Tu, gdzieś. Tak, tu gdzieś.
Lol, ale tu masz dużo strzał na sobie.
Ej, ktoś zakopał chyba.
tu na pewno. Tutaj. Tutaj w dół i w prawo.
Ej. Ej, no, tutaj.
Ja czuję. Nie.
Ej, nie,
Tak, tu.
Tu w prawo.
tutaj do góry.
Tak.
Się zdaje, że w dół.
I w dół, i w dół teraz potem. Tak, jest to tu.
I w dół i teraz w lewo, nie?
Pięknie. Wcale nie masz 10 strzał w plecy.
O, to jest tutaj, to jest tutaj.
<laughs> I jednej w stopie.
O kurde!
<laughs>
<laughs> Zygzak jeżowiec.
<laughs> Spoko. <laughs>
Tak.
Okej, gdzie się wychodzi stąd?
Tu.
Tutaj są schodki.
Szkielet za szkieletem podchodził, a ja tylko fikasz, to znikasz.
A, tu są schodki, okej.
I znikały.
Gdzie?
<laughs> Znikały.
What the... A, okej, okej.
A.
Łe, spadłem.
<laughs>
Jaki parkour. O, pięknie.
Ktoś koblem we mnie rzuca mi w głowę. <laughs> Ła, ła!
<laughs> Ej! Nie znasz zasad BHP? Bezpieczeństwo, higiena, praca, no.
Ej, nie bij!
Nie wchodź mi w dupę.
O!
Ty mi też, ej.
Okej.
Ej, co ty robisz?
Idę.
Chłopie, uspokój się.
Jaki piękny dzień.
No, bardzo dobry.
Robimy wiaderko.
Robimy... Dobra.
Robimy wiaderko.
Irona tutaj wrzuciłem do jednego.
Okej. Ja też wrzucam... Gdzie jest iron tutaj?
Tu jest, dobra.
Okej.
Tu mamy co? Tu jest...
To tu dorzucę.
Kurde, bo nam ten chest nie starczy.
Można.
Okej, mamy misję, kto zrobi pierwszy wiaderko. Uwaga.
Uuu, kurde.
Nie! <laughs> Kurczę, spamowałem.
Ty chorycz!
Kto zrobił pierwszy?
<laughs> Jeszcze nikt. A, zabrał mi.
<laughs> Wszyscy zabierają Irona.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Ja ci nie pokazuję.
Tam, tam, tam.
Ja mam jeden dopiero. Kurczę, po co to powiedziałem?
Mam wiaderko, mam wiaderko! Wygrałem, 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 wygrałem życie.
Nie.
Ale się cieszę.
No.
Tak.
Masakra, kurde, no.
Ta. Trun, tun, trun, tun, trun, tun, trun, tun.
O, drzewka rosną.
A no, masz wodę?
Trun, tun, trun,
Nope.
Też mam wiadro, ziomy, żeby nie być taki
tun. Trun, tun, tun, tun,
Ej, ja wiem, gdzie
inny.
Mamy
tun, tun,
jest woda.
wszyscy wiadra, nie?
od.
Mamy wszyscy wiadra. A jak?
A, tu jest też.
Ale moje było pierwsze i zostanie to zapisane w kartach historii.
To trzy wiaderka są.
No bo ty se wziąłeś zcheatowane.
Okej, a teraz mamy... Chciałem powiedzieć, kto będzie miał pierwszy wodę w nim wygrywa, <laughs> ale nie mam sprinta.
<laughs> Ja już...
<laughs>
Ej, ja już wziąłem wodę i wylałem ją na tego, <laughs> do tej pseudofarmy.
Bywa.
O, to przegrałem. Okej.
Nie, ale ta chatka jest dobra, ja wam powiem.
Przegraj życie, śmieciu, teraz będziesz sprzątał przez cały tydzień.
Ta chatka z derta, którą mamy, to jest dobra jaskinia, powiem wam.
O. Ale jedzonka nie mamy, ziom.
Kawał dobrej jaskini.
Nie mamy jedzenia. Okej, teraz ja będę puszczać bąki.
Kawał dobrej jaskini. Ale będzie tutaj normalnie uprawa nielegalna na dziko.
W ogóle...
No tylko nasiona trzeba skołować.
No, mamy tam trochę, bo ja łaziłem za nasionami.
No to czyń honory.
12 tylko. Uuu.
Jak się nasiona zdobywa?
A musisz zabić 15 creeperów. Dostaniesz stack.
Serio?
No?
No to jest słabo.
Nie wiedziałeś?
Nie.
No to już było chyba.
Dobra, wiem, trzeba rozwalić grasa. Nie oszukasz mnie już, Rox. Jak kiedyś.
<laughs> Przed czym?
Naciśnij Alt plus F4. What? Alt plus F4. What?
<laughs> A, no dokładnie, lol, jak to naprawić?
Nie mów, że się nabrałeś na...
Alt F4, nie? Nabrał się.
Nabrał się na Alt F4, serio.
Nieprawda! Ja to zrobiłem
Co?
Nabrał się.
specjalnie.
Jasne.
Co?
Ja to specjalnie zrobiłem.
O Jezu, stary.
Czekaj, co on się mnie pytał? Jak zcheatować stack diaksów? Tak się mnie pytał.
A ty Alt F4 i przesuwasz i wtedy będziesz miał.
No, też to słyszę.
<laughs>
Ej, wchodzimy do tego portalu na takie miłe zakończenie.
Dokładnie.
Tak.
Nie wiem, czy takie miłe, bo tam straszy i pada deszcz, jak w Irlandii, ziomy, niedobrze.
Czekajcie, to wezmę miecz.
Jak w Irlandii. Dobra, wbijamy.
Okej, 3, 2, 1!
Czekaj! Ej!
Kobaltum, poczekam na ciebie, nie bądź.
Yeah.
Nie
Czekaj, czekaj,
Ja muszę
bądź
czekaj, Rox.
wziąć...
ostatni, stary.
Dobra, Rox, pizgamy.
Co?
Puszczę cię przed.
Gdzie?
Okej, jednak nie.
Okej.
Dobra, idę.
Nie, tu nie, tu nie, to nie było tutaj.
<laughs>
To było...
No nie, ja już wszedłem.
O, jest. On wszedł, dobra.
Gdzie wy wleźliście?
Wchodzisz tam na pierwsze i tam masz takie partiple, takie jak z Nethera.
A!
Oko, dobra.
O Jezu.
What the fuck?
What?
Tepło mnie gdzieś.
Lecę! Boom.
Wejdź tam, gdzie ty.
Dobra, Rox, Rox, przyjacielu.
Jestem w nicości, spadam, what the fuck?
No nie wiem, gdzie jestem.
Co?
Widzę oko. Ej, bo
Ej.
What the fuck?
ja mam twarz creepera i żal mi jej
Ej.
Mama!
stracić.
Ej, prosto przed siebie? Tam nie ma schodów, stary.
Ziomy! Jest źle, jest źle, jest źle, jest źle.
No wskakuj.
Ale tam jest nicość.
No i dobrze.
Ej.
A!
Ale to jak? Mam tam wyjść i poczekać, bo Patcraft jest w
Stań tam po prostu.
Jest źle?
nicości.
Skocz.
Ale Patcraft spada w
Stań tam po prostu.
Jest źle, gdzie ja jestem?
nieskończoność.
Nie, nie spadasz nie w końconość, on w końcu spadnie na ziemię jakąś śmieszkowatą. Ej, dobra, to więc nie mam bladego pojęcia, co to jest za... Trzeba będzie poczytać trzeba będzie.
A!
Ale tam są jakieś drzwi dziwne, to mam je otworzyć?
Wow. Ale ja mam spadki... Nie, nie, nie otwieraj. Po prostu idziesz naprzeciwko i stoisz tego zaraz przy wyjściu.
Ziomy, ja się boję, jestem... Oh shit.
Słuchajcie, jak teraz zginiemy, to stracimy itemy?
A.
Raczej tak. Może co tutaj jest?
Kurde, coś mi smula.
<laughs> To super, ej.
Tu jest jakiś...
O nie!
Ej, to...
Unrivaled Fabric, ale ja mam tego.
Ej, spadłem.
Ja mam, że tak powiem, tylko dwa kilofy przy sobie.
Ziomy, gdzie my jesteśmy?
Cześć.
Siema, Rox. Siema.
Spadłem z nieba.
Co tu się dzieje? Ej, co to jest to? Takie...
Nie wiem.
To są domino?
Oko. To jest wielki brat.
Wściekłe domino.
Koledzy, wy też jesteście w jakimś ciemności i są oczy?
Tylko domino. Jak uderzysz domino, to cię telepnie do góry. Ej.
Tak? To ja ze strzały.
Podbije cię do góry, ale nie stracisz życia.
Chodź, walimy domino.
Taki protip.
Ej, odbijają się strzały.
Ej, ziomki, wy też jesteście w takiej mega ciemności?
Wow. Ja tam widzę Blaze'a.
I są ten?
Jak ubiłeś to domino?
What?
I są oczy?
Ej, tutaj nie działa grawitacja. Patcraft, jestem za tobą. Patcraft, jestem przyjacielu tutaj za tobą.
Cześć!
Cześć przyjacielu, ja się boję, tu są oczy.
Chodź, przytulmy się.
Ale czemu ty jesteś taki jasny, a tu jest tak ciemno w sumie?
Nie wiem, nie mam tego pojęcia.
Kurde, co tu się dzieje?
Ty też jesteś taki jasny. Wiesz co powiem? Ja idę się zakopać.
Jesteśmy tacy mega jaśni.
Ej, spadam, spadam. Padłem.
<laughs> Czemu się
Ej,
Lol,
Patcraft,
ja nie wiem,
zakopujesz?
nubie.
nie?
gdzie ja jestem, ej.
Patcraft, ty chory człowieku. Ej, bo ja teraz straciłem orientację.
Czemu ty się zakopujesz?
Nie widzę was w ogóle, to domino mnie gdzieś posłało.
To jest jakiś blok taki niesamowity, że jeszcze nigdy nie odkryty, stary.
Ej, te domino mnie strollowało.
A co jak walniemy w to oko? Patrz, bo ono jest nisko, ja mam sworda i...
Nie wiem.
Co myślicie?
Jak sprawdzić, co można robić?
Umieraj! <gasps> Patrz, partikle z tego chodzą. Chodź do mnie.
Ej, dobra.
<gasps> Tepło mnie!
Jakieś dziwne particle ja tu mam koło siebie.
Tepło mnie. Gdzie mnie tepło?
Ej, ale o co chodzi z tymi domino?
A!
Nie wiem.
Nie wiem, gdzie jestem.
Ja to domino
<gasps> Wow!
Ale...
biję i nic się nie dzieje.
Lata coś. Shit. Okej, nie wiem, gdzie jestem.
Dobra, zostawiłeś mnie sam, ja ci to zapamiętam.
Chyba...
To ja jestem w powietrzu i nie spadam.
Ja chyba rozumiem, o co chodzi. Jak te oczy, jak patrzysz na nie za długo albo je bijesz, to one cię teleportują do innego oka i tak jesteś w nicości na nieskończoność i nie żyjesz.
O, ja nie chcę.
Zgińmy. Jak zginąć?
<laughs> Trzeba mieć opas, wiesz, ile WHH, WHH.
Aha, okej. Ukośnik.
Ej, tam jest jakaś dziwna woda w tej nicości.
Bam.
A więc mamy problem. Nie mam opa.
Ej, jestem w zwykłym świecie, wam powiem.
<laughs>
Czajcie?
Jak?
Jak?
Nie mogę się zabić.
Nie wiem. Spadłem na sam dół. Znajdźcie krawędź i spadnijcie.
U!
Po prostu?
Rox.
Walnąłem oko, znowu mnie teleportnęło. Fuck.
To ja spadam.
<laughs>
Rox, ty masz głowę, ty masz głowę.
Uuu, spadam.
I mam 300 metrów do domciu.
Kurde. Ej, to nie zadaje w ogóle damage'a.
Jak ty znalazłeś?
No, ja tutaj nie masz grawitacji, czy coś takiego. Nie, nie wiem.
Jak byście znaleźli ten koniec tego?
Nie wiem,
Do wody spróbujcie wpaść, jak jest
Ej, no,
ja kopię...
taka czarna.
do wody wejdźcie. Ej, ja jestem na jakiejś dziwnej wyspie. Do fu.
Ja jestem w ciemności i nie mogę tutaj znaleźć końca tego.
Ej, naprawdę jestem w jakimś dziwnym miejscu.
A wykopaliście po prostu w dół pod siebie i wpadliście gdzieś, czy jak?
A spróbuj podkopać też, tam chyba jest 5 kratek ten grubości.
Okej.
Widzę rzekę, widzę rzekę, widzę rzekę, widzę rzekę,
Nie wiem, co zrobić.
Widzę, widzę.
widzę rzekę, widzę rzekę.
Ja też widzę taką ciemną lawę jakby, czy coś.
Czarny mocz, czarną ciecz. No, no, no. I wiesz co ci powiem? YOLO mode activated. Tysz.
Idę do tego. Idę do tego. O!
I coś sądzę, że...
Masakra, ej.
Downloading train. Jestem 700 kratek od...
Okej, uwaga. 3, 2, 1. Ła!
Jestem 700 kratek od bazy.
No,
What?
Ja jestem 200.
słabo.
Ła, palę się! Nie, jednak się nie palę, jestem w wodzie.
Dobra, to więc jak na moje możemy zakończyć odcinek, nie?
Ej, baza... Ej, a gdzie jest baza w sumie?
<laughs>
Ja nie robiłem waypointa chyba.
Baza?
Nie, robiłem, bo mam wyłączone minimapy.
Ja mam. Ja mam tam waypointa zrobionego.
O nie.
O, kaktus! Pozbieram kaktusy.
O nie.
Widzę kogoś.
Gdzie? Co, jak?
Widzę ciebie, Kobaltum.
Tak? Ej, czekaj.
Widzisz mnie? Płynę do ciebie. Taka drugą wyspę.
Czekaj, czekaj.
Nie widzisz takiej drugiej wyspy czarnej? Takiej, na jakiej ty jesteś?
Czekaj.
Znalazłem ropę. Ropa, ropa, ropa.
Ej, widzę cię, widzę cię, widzę cię. Ale to w moją stronę powinniśmy płynąć, czy tam do ciebie?
Chyba tam. <laughs> Bo ja tam widzę domek, wiesz?
Tam do ciebie?
Na waypoincie, no.
Linia cukrowa.
Okej, więc to trochę zajmie.
Beka.
I pada.
Ej, ja chyba znalazłem wioskę.
Um, um.
I kolejny portal. LOL.
LOL.
No, no.
Jedyny problem, jaki mam, to to, że nie mam... Nie mam jedzonka. A tu są potwory. <gasps> Potwór.
Nie mam bladego pojęcia, co to jest.
Uuu.
Ej, ale tu jest dużo tych portali. Tu jest jakaś studnia.
Zombiak. Ale jak zombiaka zabiję, to będzie jedzonko.
Boję się, pada, a ja płynę. Płyniemy przez ocean.
A wiecie, co ja wam powiem?
Ej, what the fuck?
Ja jestem w domciu.
Ej. Dobra, tutaj mam ropę. Tutaj sobie dam waypointa na ropę.
I idę spać w ciepłym łóżeczku.
Ty jesteś już w domku?
Ciepłe łyżeczko.
Nie.
Ej, Patcraft, czekaj, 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 nie uciekaj.
No tak.
Uciekam! Do domku!
Nie uciekaj.
Tu są zombiaki, ziom. Uciekaj. Nawet się nie zastanawiaj.
Ja nie mogę biegać.
Uciekaj. Uciekaj. A! Spadłem. O nie. A! Skacz do góry.
Szczerze, ja mam 3,5 serduszka.
Przyjacielu, nie! Pająk mnie bije. Nie!
Mam 3,5 serduszka.
Pająk mnie bije! Pająk mnie bije! Nie, mama!
Mam 3,5 serduszka, nie mam żarcia, nie mam mieczy i goni mnie pająk.
Mam pół serduszka.
Nie, mnie też pająk gonił.
Pająki! Pająk!
Mnie zabił prawie.
Pająk! Zombie!
O, świnka!
Zombie!
Pająk! Świnka! Pająk! Świnka!
Fuck!
Świnka!
Ej!
Pająki! Świnki! Pająki, świnki, świnki, pająki, mama!
Ja, ej!
Biją mnie! Zostaw mnie, pająku. A, shit! Padnę, a tam jest domek. Nie, tak blisko.
Gdzie jest domek?
Pada deszcz, pada deszcz,
Tak blisko! Nie!
Za tymi górkami?
pada.
Za tymi górkami na pewno jest.
O, świnie mam!
Nie! Nie chcę umrzeć. Okej. Robimy to naokoło, idę wodą. Pom, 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 pom.
Ja idę lasem. Ja się tam...
Szczerze mówiąc...
Mam pół serduszka, o nie.
Creeper!
<laughs>
O, ja będę zaraz przy spawnie. Boże, ile kratek ja mam do przejścia. <laughs>
Ała!
Ja mam 270.
Łe!
To ja nie straciłem maski.
Zabili mnie.
To się liczy.
Ojej. Dobra, jestem z powrotem. Spoko.
Domu.
Mam pół serduszka i jeden głód.
A. Beka.
Czy uda mi się dotrzeć do domku, który jest 200 ode mnie metrów? Nie wiem.
Jak daleko jesteście? 200 metrów, a Kamil?
Bardzo daleko.
Masakra. Ale ja mam... O shit, widzę jeszcze Endermana.
Nie, nie dojdziecie.
Ja już jestem przy spawnie.
Tak was pocieszę.
Ja umrę.
Umrą, umrą, umrą.
Nie.
Wiecie, że przed bazą jest tak z 6 creeperów?
Można zjeść? Oj tam.
I szkielet, i pająk.
Jakby mnie teraz nawet squid w dupsko ugryzł, to bym umarł.
<laughs> Pozdro.
<laughs> Bywa.
Serio, stary. O nie! Nie mam, mam głód. Znaczy nie mam. Albo mam głód? Nie wiem. To znaczy, że...
Masz głód czy nie masz?
<laughs> Nie wiem. Mam duży głód.
<laughs>
<laughs> Że zaraz umrę i mam pół tego. Pół serduszka.
Okej, okej.
Ja się przekopię. Ja się przekopię z tego, od tyłu do tego, do bazy. <laughs>
Okej, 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 okej.
Robię wieżę obserwacyjną.
Nie!
Unikaj.
Nie mam zamiaru umierać! Fuck! <laughs> Nie!
Dobra. Cześć. Witamy.
Cześć! <laughs> Kurczę.
<laughs> No to jeszcze leniwy został.
Ja jestem nad bazą prawie. Jakby ktoś mi poszedł pokowerować, to bym, chłopie, kurde blade, no, miał szansę przeżyć. Mam...
Jesteś nad... A ja nie mam nic, bo ja przecież umarłem.
Pocoverować, dobra.
What the fuck? Okej.
Ale powinieneś być w bazie, nie?
<laughs> Siemanko. Jestem.
Ej, Endermany słyszę.
Tam.
No ja też.
What fuck?
Uważaj, creeper biegnie.
What fuck, dobra, skok magika. Nie! Tak! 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 Ej, fuck, dobra, wiesz co? Umarłem.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Cześć!
Dobra, taki epic win był. Dobra, chodźcie się prześpimy. Ej, Rox.
Bum!
Ja miałem taką wojnę.
<laughs> Ty widzisz, co tu się dzieje? O, kurde, gonią mnie.
O, w sumie fajne miejsce takie, tak wchodzisz tak. Siemanko.
Otwórz O, są.
Szczerze,
No siemanko.
<laughs>
Dobra, się kładę.
ja idę po swoje itemy.
Jakie itemy? Błagam cię, idź już spać. Chcę mieć to za sobą.
Nie.
To był naprawdę wyczerpujący dzień. <laughs>
No, ja musiałbym przyznać, że tak było właśnie.
Prawie przepłynąłem ocean.
Prawie przepłynąłem ocean.
Ja tak samo, ja przepłynąłem. Ja serio, ja przepłynąłem ocean, byłem chyba 100 kratek od tej i miałem tak, nie miałem, czy miałem duży głód, że nie miałem go, albo nie wiem. Nie wiem, jak to <laughs> powiedzieć.
Ja to takie lewackie suchoklatesy to ja na klatę biorę. Dobra, jest, przejdę to tak.
A gdzie ty jesteś, leniwy?
Tarą, tą, tarą, tą, tarą, tą, jedno serduszko, tarą, tą, taradam, taradam, tarada, ta, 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 what?
A zombiaki pobija. Będę hardkorowy. Tarata, tarada, tarata, ta, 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 ta.
Nie trafiłem do wody, ale moje itemy są w farmie, więc...
<laughs>
Epic win!
Ty tak blisko, fajne.
Czyli będziemy mieli ten taki super ekstra kozacki kamień z tamtego wymiaru.
Tak.
Nice.
W sumie możemy tam wrócić, kiedy chcemy, bo wiemy, jak wrócić do tego, do naszego wymiaru.
Dokładnie.
No.
Ty! Mam serce of what, coś dziwnego. Dobra.
To jest skrzynie takie też.
Okej, to chodźmy spać, ziomek.
No, no.
Chodźcie
Dobra, chodź,
Dobra.
spać.
chodź, chodź, Robert, już idziemy spać.
Kamil, do mycia.
No, ja tu mam dla was
Do wyrabu.
Patrz.
prezent. <laughs>
<laughs>
No, a może co? A może co? <laughs>
Okej.
Zależy od tego, od specjalizacji, nie?
Rox od razu wstał.
<laughs>
<laughs> Nice.
Ja dla ciebie też mam prezent.
To jest większym hardcorem.
<laughs>
A my już spaliśmy?
Ja nawet nie wiem, co mam.
Nie, patrzcie, nie spaliśmy, a już jest jasno. Nice.
Dobra, chodźcie spać. Bo <laughs> już. You may not
Chodźmy spać, bo jest już
Potwory.
reset now, you are a monster nearby.
jasno.
Dobra, chodźcie się położyć, ja się już położyłem.
Ale jest jasno, ziom.
Już. A, kładź się, nubie i tego.
Co tam?
Ale jeszcze się da kłaść.
Da się kłaść? O, nice.
Dobra, tak więc kończymy już, żegnamy się z wami.
No.
O, to jest Cube Life, że tak powiem, pamiętajcie, żeby mówić o tej serii musi być głośno.
Okej.
No.
A ja liżę Aroa.
Drugi odcinek.
<laughs> Tak.
Liżysz Arunda. <laughs> Co on robi?
Niam, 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 niam. Niam, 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 niam.
What the <laughs> fuck?
Om, niam.
What the fuck?
<laughs>
Ej, on chyba wziął tą strzałę, którą trzymałem i sobie ją... Głębokie gardło, patrz jak to mówią.
Okej, spoko, dobra, cześć, trzymajcie się, pa, pa. <laughs>
Dobra, no.
No, siemanko.
Papa.
O.
Widzimy się w kolejnym odcinku. Yo!
Tak jest.